Indywidualny Puchar Ekstraligi pięćset R C C. To właśnie te zawody będą głównym motywem przewodnim dzisiejszego materiału. Zajrzymy do boksów młodych adeptów żużla i zobaczymy, jak te zawody wyglądają od kuchni. Postaramy się też dopytać ich o odczucia oraz zapytamy trenerów, jak oni zapatrują się na tego typu rywalizację.
Powiedzmy, że to jest nowy projekt, bo generalnie to jest jak gdyby przedłużenie naszego szkolenia, które było na dwieście pięćdziesiąt cc, ale przez to, że po prostu tamte silniki bardzo mocno były krótkożywotwałe i po prostu szybko się rozwalały, zostało wprowadzone pięćset R, to jest po prostu silniki takie same są jak jeżdżą wszyscy na ekstraligowych torach, ale po prostu jest wkładka włożona F I dwadzieścia siedem, wtedy ta moc jest mniej więcej pięćdziesiąt procent mniejsza. Te motocykle mają mniejszą moc, ale żywotność mają do, dosyć długą. I dlatego jest to bardzo dobry pomysł, bo na krajowej tutaj arenie chodzi o to, żeby ta młodzież właśnie się szkoliła na porównalnym sprzęcie z Ekstraligi.
Różnicy nie czuję, bo moim zdaniem jest to troszeczkę tak samo podobne jakby e, kontrola jazdy i w ogóle. Moim zdaniem jest troszeczkę mocniejszy motor i trzeba bardziej go pilnować przy nogach i przy rękach.
pięćset R to jest, wiadomo, słabszy silnik niż zwykła pięćset, ponieważ ma wkładkę włożoną w gaźnik. Yy, oczywiście je, mówią, że jest mniej awaryjny niż dwieście pięćdziesiąt, między innymi dlatego właśnie wycofali dwieście pięćdziesiąt. Ale ja lubię jeździć na pięćsetkach i cieszy mnie to.
Miałem dużo okazji jeździć na dwieście pięćdziesiątkach i y, dwieście pięćdziesiąt jest mniej troszkę agresywniejsza, pięćset jest szybsza i wyciąga.
Każdy turniej jest to, że to też chłopacy podchodzą to emocjonalnie i są łzy i są nerwy, ale wiadomo, to jest normalna rzecz, bo chłopacy chcą wygrywać.
Wynik musi iść, bo to buduje takiego chłopaka, także nie ma tutaj mowy o tym, żeby tylko przejechał się, tylko musi po prostu zostawić to coś na torze, żeby było widać, że się stara po prostu.
W tej dwieście pięćdziesiątej od paru lat mamy dobrych zawodników, mamy Małkiewicza, mamy Karczewskiego, czy mamy innych zawodników, którzy, czy Ratajczaka, którzy powoli się przebijali i dzisiaj jeżdżą normalnie w Ekstralidze i na arenie międzynarodowej, więc na pewno to jest dobry etap takiego, powiedzmy, szkoły podstawowej przed wejściem na te pięćsetki, więc to naprawdę bardzo dobrze da, działa. Od kilku dobrych lat właśnie te pojemności są i to naprawdę jest pozytywne.
No ogólnie w trakcie zawodów y, trenerzy bardzo dużo pomagają, bo my jeszcze nie jesteśmy tak doświadczeni, nie potrafimy sobie odpowiedzieć na wiele pytań. Na przykład trener mi mówi czasami, jak mam się ustawić, to bardzo mi pomaga i uważam, że trenerzy są bardzo potrzebni na zawodach.
Trenerzy dużo y, podpowiadają w trakcie, y, co i jak, a tak to po prostu po tych, po zawodach to obgaduj, obgadujemy tam zawody, co poszło nie tak i w ogóle co pozmieniać.
Tak naprawdę analizujemy i tu, i tu. Trenerzy naprawdę są bardzo zaangażowani. Trzeba ich jedyne co to pochwalić i naprawdę dużo pracy w to wkładają.